Cześć, tu Pet! Dziś gramy w Five Nights at Freddy's. Jedynka. Niestety na dwójkę mi nie starczyło, ale to troszeczkę później. Nagrywałem sobie wcześniej, ale to było zbyt straszne. Nie mogłem wytrzymać, włączyłem grę, ale teraz się z wami zakładam, yy, że jak nie wytrzymam całą noc, to jem cytrynę, a jak nie wytrzymam całą, a jak wytrzymam całą noc, to macie mi dać sześć tysięcy subskrypcji. Dobra? Dobra. No to jedziemy z tym koksem. Ja się już boję, będę cały czas. Okej. Help wanted! Freddy Fazbear Pizza! Flammy Fazbear! <laughs> O lol. O lol. Ja wstawię tu licznik, żeby mierzyło, ile wytrzymam, a ile nie wytrzymam. No szybciej. Okej. Ej, patrzcie, patrzcie. Sorry, a f... Lol? Co? Co? A, okej, to jest siedzisko Golden Freddy'ego. Dobra, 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 dobra. Dobrze. Jest wszystko dobrze? Wszystko na miejscu. Halo? Dobra, tu i tu tylko będę sprawdzać. Czy nikt się nie rusza, czy nikt? Nie muszę nigdzie sprawdzać. Halo? Ktoś tu jest? Patrzymy. Hop, hop, hop. Dobra, ja się boję, cykam. Yy, Okej, okidoki. Yy, lol. Bonnie? Ej, Bonnie, patrzcie. Bonnie. Czemu on mi wygląda jak pies? Czemu Bonnie mi wygląda jak pies? Bonnie mi wygląda jak pies. Ale wygląda trochę jak królik. Hmm. Hmm. Dobra, ja nie lubię Freddy'ego, bo koleś dostał zawału, jak, jak do jego pokoju wszedł Freddy.
In some kind of free roaming mode at night.
Jak przegram, to taki też wygram, wiecie?
Something about their servos locking up, they get turned off for too long.
Przegram, to taki też wygram, bo wytrzymam całą grę.
Uh, they used to be allowed to, yeah.
Bite of eighty-seven to był taki incydent, który wyraził się zgody.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only true risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Bla, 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 bla. Wyłącz to światło!
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rule inside a Freddy Fazbear suit, um, now that wouldn't be so bad wired animatronic devices, especially around the face side.
Słyszycie w ogóle te dźwięki? Boję się.
One of those could cause a bit of discomfort and death.
Mm. Lol. To jest trochę dziwne.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyes.
Dziwne, dziwne, dziwne.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Będę patrzeć na Foxy'ego i na Chikę, Bonnie i Freddy'ego.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, serve power. All right, good night.
Czemu mi... Ej. Halo? Ja się patrzę tutaj. Czy nikt tu nie idzie? Halo? Ej. Czy ktoś tu jest? Jezu, Jezu, gdzie on zniknął? O Jezu, ja się boję.
Okej. Freddy tu jest. Okej. Wszystko jest... Chica, nie strasz mnie tak.
Paweł, idziesz od komputera.
O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże! Dobra! Nie wiem, czy wygrałem, czy przegrałem, ale nie... No, to było straszne! Napiszcie mi w komentarzach, czy wygrałem, czy przegrałem. No to ja już będę kończyć. Do następnego Five Nights at Freddy'sowania i odcinku. Piszcie mi, jak tak czy nie. Łapki w górę, subskrybujcie. Dzień dobry. Niestety dwójka kosztowała dużo, trzy, trójka też, pobrałam sobie jedynkę. Jak dostanę pierwszą gwiazdkę, to pobiorę sobie dwójkę, a jak w dwójce dostanę pierwszą gwiazdkę, to, to przejdę do trójki i tylko tyle, dobrze? Dobrze. Nie no, ja się boję. Nie, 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 nie.